W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę skieruj mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosławcie mnie. Od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowajcie mnie. Amen. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie, Maryjo. To zdanie y, tak bardzo wyraziście pokazuje nam, że zapraszamy Maryję do swojego życia. Że kiedy oddajemy się Maryi i oddajemy jej wszystko, co czynimy, to że ona staje się obecna w naszym życiu. I kochani, jest to bardzo piękne doświadczenie, kiedy prosisz Maryję o to, żeby z Tobą uczyła się, żeby z Tobą szła do szkoły, żeby z Tobą spotykała się z Twoimi znajomymi, z Twoimi przyjaciółmi, żeby z Tobą, nie wiem, sprzątała czy porządkowała, co tam masz do zrobienia. Po pierwsze, nie jesteś w życiu sam. Po drugie, doświadczasz tego, że ona Tobie podpowiada, że ona pomaga Tobie coś wykonać. Muszę przyznać, że ja szczególnie mocno tego doświadczam, kiedy mam do zrobienia coś, czego się boję. Kiedy muszę wykonać coś, co jest dla mnie trudne i czego się lękam, odbyć jakąś trudną rozmowę, wykonać trudny telefon, to zawsze proszę: Maryjo, chodź ze mną i tak naprawdę Ty już to rób przede mną, a ja po prostu za Tobą będę się ciągnęła takim sznureczkiem, szła niejako po Twoich krokach. Może to taki uproszczony obraz, ale, ale myślę, że on oddaje istotę właśnie tego, cóż to oznacza, że, że mam czynić wszystko z Maryją, przez Maryję i dla Maryi.
Chcemy wszystko czynić z Maryją, przez nią i dla niej. Może nam się wydawać, że zbyt w jasnym świetle stawiamy postać Matki Bożej, zamiast koncentrować się na Jezusie Chrystusie, ale zauważmy, że w Nazarecie to Pan Jezus był posłuszny rodzicom. W Ewangelii Świętego Łukasza, po tym epizodzie, gdy Pan Jezus zgubił się w świątyni, ewangelista zanotował, że wrócił do Nazaretu i był im posłuszny. Chcemy czynić wszystko w tym duchu, w którym był przepełniony Nazaret, aby uczyć się od Maryi tego, jak w naszym życiu konkretnym żyć z Jezusem Chrystusem, jak wszystkie elementy naszego życia, dnia codziennego wpisywać w życie Jezusa Chrystusa. Jak możemy to bardzo prosto i łatwo zrobić? Odmawiając różaniec. Jan Paweł drugi pozostawił nam jeszcze dodatkowe tajemnice światła, ale mówił też, że nie ma nic przeciwko, żebyśmy dodawali swoje tajemnice. Tam jest pięć tajemnic światła, ale każdy z nas może dodać swoją. Na przykład Pan Jezus spotyka Marię Magdalenę. Pan Jezus spotyka uczniów z Emaus. Pan Jezus dokonuje cudownego połowu ryb na jeziorze. Te wszystkie tajemnice życia Jezusa Chrystusa, rozważane przez nas w różańcu, zaczynają wchodzić w nasze życie. I w ten sposób wchodzimy w szkołę Nazaretu. Jezus wraz ze swoją matką żyje w naszym codziennym życiu. Przenika wszystkie sprawy naszego codziennego życia. Robimy obiad. Dlaczego by przed obiadem nie odmówić dziesiątki różańca? Pan Jezus w cudowny sposób rozmnaża chleb. Dlaczego sobie w tym momencie nie możemy przypomnieć, że również On posilał się, jadł z uczniami chleb? Widzimy, że są takie momenty, gdy nasze codzienne życie możemy złączyć z tajemnicą życia Jezusa Chrystusa i Jego Matki.
W dzisiejszym odcinku mamy sobie powiedzieć o działaniu, że wszystko chcemy czynić z Maryją, dla Maryi i przez Maryję. Kiedy myślę sobie o działaniu, to myślę sobie o takiej naszej gorliwości podkręconej do maksimum. Że myślimy sobie czasem, o, po tych rekolekcjach to ja zrobię, ja wezmę. Wezmę się za siebie, wezmę się za nawracanie, teraz dopiero się będę modlił. Było pewnie w naszym życiu kilka już takich okresów, przynajmniej w moim było. Warto chyba poznać prawdę o sobie i wobec tej prawdy zobaczyć, co jesteśmy w stanie zrobić i kiedy jesteśmy w stanie zrobić. Pamiętacie rozmowę Piotra z Panem Jezusem w Wieczerniku? Kiedy Pan Jezus mówi, że idzie na krzyż, będzie musiał cierpieć i tak dalej. I Piotr z taką zapalczywością swoją <laughs> mówi Panu Jezusowi: Panie, dokąd idziesz? Jezus mu odpowiedział: tam, dokąd idę teraz, ze mną pójść nie możesz. Pójdziesz później. A Piotr go spytał: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść z tobą? Życie swoje oddam za ciebie. Na to rzekł Jezus: życie swoje za mnie oddasz? O, zapewniam cię, kogut nie dokończy piania, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Czy nie jest tak właśnie w naszym życiu, że mamy takie przesterowane mniemanie o sobie, że teraz jesteśmy mocarzami, że teraz jesteśmy w stanie się ponawracać, teraz będziemy się dopiero modlić i nawracać cały świat?
A Pan Jezus czasami mówi, jeszcze nie teraz. Dwadzieścia lat pokornych modlitw, spokojnych, w ciszy i ja ciebie do tego uzdolnię. Wiecie, gdzie jest pułapka? Że to jest nastawione na ja. Ja teraz chcę zrobić to i to. Ja realizuję swoją wolę. Mimo że to są najświętsze rzeczy, ale robię to, co ja chcę. Bo teraz mam takie uczucia we mnie wezbrały. Teraz mam takie nastawienie i teraz ja chcę to robić. A pytałeś o to Pana Jezusa? Dlatego to wszystko mamy realizować z Maryją, przez Maryję i dla Maryi. Ona nigdy nie realizowała siebie, ona nie usiadła w fotelu i nie pomyślała, co mogłabym dobrego zrobić, wymyślę sobie coś i zaraz to zrealizuję. To w ogóle nie jest styl życia Maryi. Panie, co chcesz, abym zrobiła? I do tego samego nas zachęca. Wesele w Kanie Galilejskiej. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Ona <laughs> dokładnie tak działała. To jest jej styl życia. Panie, co mam zrobić? Pytajcie Jezusa, co macie zrobić. Jeśli będziemy w tym do niej podobni, to nigdy nie będziemy strzelali kapiszonami. Wiecie, czasami na Sylwestra kupuje się jakieś tam wielkie petardy, odpalasz i jest ps. Co to było w ogóle? O to chodzi, że czasami tak nasze życie wygląda. Że jesteśmy tak pewni siebie, mamy tyle pozytywnych uczuć i tak wielkie nastawienie do robienia dobra, że nic z tego nie wychodzi. Bo to nie jest realizacja Bożego planu, tylko naszego planu. Z Maryją, przez Maryję i dla Maryi. A ona co mówi? Słuchajcie tego, co mówi wam Jezus Chrystus. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. To zdanie, kochani, wyraża taką y, praktykę życia tym oddaniem. Jak żyć tym oddaniem na co dzień. Jest takie jedno zdanie z traktatu świętego Ludwika, y, które wyraża całą tą istotę tego wszystkiego, o czym tutaj mówimy. Zdanie, które bardzo często powtarzał Jan Paweł drugi. Nie tylko powtarzał, ale praktykował bardzo konkretnie. Za chwilę Wam o tym opowiem. To zdanie świętego Ludwika brzmi tak, że dusza, która żyje w całkowitej zależności od Najświętszej Maryi Panny, w krótkim czasie postąpi w życiu duchowym o wiele bardziej niż przez wiele lat samodzielnych wysiłków. Czyli to jest to kluczowe sformułowanie. Życie w całkowitej zależności od Najświętszej Maryi Panny. Właśnie o to chodzi, kochani, o taką zależność, jaka jest między dzieckiem a matką. Małe dziecko niczego nie robi samo. Niczego. Wszystko robi z mamą. I to o taką zależność chodzi. Święty Ludwik to argumentuje właśnie, że Pan Jezus, zobaczcie, kiedy Pan Jezus ma dwanaście lat, Kiedy gubi się, Maryja go odnajduje w świątyni. To jest bardzo ważny moment. Pan Jezus w wieku dwunastu lat Izraelita osiągał tak, jak, tak jakby pełnoletność. Mógł sam już za siebie odpowiadać. Czyli to był moment, kiedy Jezus już samodzielnie mógł podejmować decyzje. Już mógł całkowicie się, że tak powiem, uniezależnić od matki. I zobaczcie, Jezus mówi, czy nie powinienem być w tym, co należy do mego Ojca. Wydaje nam się, że w tym momencie Jezus już zostanie w świątyni, że Jezus już, albo że zacznie się jakiś nowy etap. I tutaj, kochani, szok. Słowo Boże mówi nam, że poszedł z nimi i był im poddany. I jeszcze osiemnaście lat Jezus w całkowitej zależności od Najświętszej Maryi Panny wzrasta w łasce i w mądrości w Nazarecie. Czyli Jezus jest całkowicie oddany Ojcu, ale Jezus, to słowo nam pokazuje, że Jezus odkrywa, że Ojciec chce go prowadzić przez Maryję. Że Jezus w Nazarecie jest w tym, co należy do Jego Ojca, ponieważ Maryja cała należy do Ojca, więc oddając się jej, tak naprawdę oddajemy się prowadzeniu Boga Ojca. I Jezus nam to właśnie objawia w tym fragmencie. Zobaczcie, jak to praktykował Jan Paweł drugi, który bardzo wie-, wiele pisał. W rogu swoich zapisków pisał zawsze Totus Tuus Maria, czyli oddawał Matce Bożej wszystko to, co pisał, co spod jego pióra wychodziło. Jak miał jakieś spotkanie, pielgrzymkę, też to oddawał, każdą rozmowę oddawał Matce Bożej. Matka Teresa z Kalkuty nigdy się nie rozstawała z różańcem, zawsze go nosiła w ręce. Nawet kiedy się podejmowała jakichś fizycznych prac, to zawsze miała w ręce różaniec. I ludzie podopieczni pytali się: Matko Tereso, czy chociaż na chwilę nie możesz tego różańca zostawić, zawsze musisz mieć go w ręku. Tak, tak. Zawsze, dlatego że kiedy trzymam różaniec, to trzymam Maryję za rękę. Ja bardzo lubię chodzić po mieście, właśnie też modląc się na różańcu. Myślę, że ten różaniec wtedy też ewangelizuje, mówi innym w taki milczący sposób o tym, że Bóg jest, że warto się modlić. I tak sobie myślę, gdyby ktoś mnie spotkał i zatrzymał i powiedział, co ty robisz? To bym powiedział, mam trzydzieści pięć lat i cały czas chodzę z mamą za rękę. Tak, chodzę, chcę, chcę, yy, chcę tak jak Pan Jezus, yy, w zależności od Najświętszej Maryi yy, Panny. Jest taka piękna modlitwa, yy, ta, o której fragment Wam już cytowałem, yy, Maryjo, która cała jesteś czułością Boga dla mnie. Ta modlitwa się zaczyna od słów: jak dzieciątko Jezus, Maryjo, powierzam się Twoim kochającym ramionom.
I przyjmuję całą czułość Twojego kochającego spojrzenia na mnie. I przyjmuję całą czułość Twojego kochającego spojrzenia na mnie. Ta droga całkowitego oddania się Matce Bożej to jest życie pod czułym spojrzeniem Najświętszej Maryi Panny. Razem z Jezusem żyję w obecności Maryi. Wszystko robię z nią. Zapraszam ją do różnych rzeczy. Pan Jezus uwielbia obecność Maryi. Ja często zapraszam Maryję na Eucharystię, żeby razem ze mną uczestniczyła, żeby pomagała mi słuchać Słowa Bożego. Moja żona zaprasza Maryję, oddaje jej na przykład placek, który wypieka. Sam znajdź, znajdź swoje sposoby na to, żeby zapraszać Maryję do różnych czynności i ważnych, i zwykłych, najzwyklejszych czynności dnia codziennego. Zobaczysz, jak to wszystko się zacznie odmieniać, jak jej obecność będzie przemieniać tak po cichu wiele rzeczywistości Twojego życia. Do tego Cię bardzo serdecznie, bracie i siostro, zapraszam. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia jutro. Szczęść Boże.